Witam serdecznie Państwa. Mamy 14 czerwiec 2024 rok. Tu mam taką rodzinę, która mogłaby mi się lepiej rozwijać, ale się nie rozwijała. No i postanowiłem spróbować szczęścia na izolatorze jednoramkowym z czerwiem w różnym wieku, izolację matki. Jak to wszystko wypadnie. No i zaizolowałem na 3 tygodnie. Może jeszcze brakuje parę dni do 3 tygodni, ale to zrobiłem. Ta ramka już idzie do odkładu. No i jeśli czerw jest już wygryziony w gnieździe, to tą matkę dzisiaj wypuszczę. Jednak czerw nie jest wygryziony. Jeszcze zostało troszkę. Czerw jeszcze mu zostało parę dni. Czerwiowi jeszcze zostało parę dni, więc żadnego odkładu się w tej chwili nie da tu jeszcze zrobić. Muszę ponownie wejść do tej rodziny w niedzielę. No i po prostu tak to wypada, jutro sobota. To były zawczasu. I z tej słabej rodziny zrobić jeszcze odkład. Tak? No ale rozwiązanie już widzę do tej sytuacji. Ramkę z czerwiem, który się nie wygryzł, włożę do odkładu. I nie będę naruszał powagi Dnia Świętego.
No tu pięknie wszystko wygryzione. Nie wiem, 18 czy który dzień izolacji, to w opisie kto napisze, który dzień izolacji matki, bo nie sprawdziłem sobie przed nagraniem filmu. I tu jest czerw troszkę. No to można też dać do odkładu tą ramkę. Proszę Państwa, miałem robić odkład na tej zasadzie, że ramkę z czerwiem, z warozą z izolatora. No i tu jest dużo czerwiu i jeszcze się wygryzają. No niestety muszę zaczekać te 2 dni do niedzieli, żeby się ten czerw wygryzł. No i wtedy będę mógł z tej rodziny, z ramki, która jest w izolatorze, razem z pszczołami zrobić odkład. I ta rodzina po wyjęciu warozy z tą ramką, z ramką pułapką będzie przeleczona cukrem pudrem. No tak się złożyło, a nie inaczej, że na tą chwilę no nie mogę tu nic zrobić. I ja tu zacząłem mówić, że miałem z tym czerwiem, z tej ramki z izolatora zrobić odkład z tą warozą, ale i dać pszczoły z innego ula. Ale to jest odkład na tej samej pasiece będzie i część pszczół z innego ula by wróciło do swojego ula i przypadkiem mogłyby niepotrzebnie z tego izolatora zawlec warozę do innej rodziny. I z tego powodu wezmę izolator z tymi pszczołami i ramkę z izolatora z tymi pszczołami do odkładu. Wiadomo, że część pszczół odleci, ale część zostanie, bo czerwiu nie opuszczą.
No i w tym izolatorze będą musieć wychować swoją matkę. W tym czasie wyjdzie cała ramka czerwiu z tą warozą i później te pszczoły z izolatora, niestety muszę użyć tabletki Apiwavolu, jakąś starą, przeterminowaną, składką otłuszczoną i po prostu jeszcze w ten sposób zdiagnozować, ile udało mi się z ula numer 14 wynieść warozy. To będzie taka, no niestety, do dobra nauki. Te pół tabletki, gdy użyję do paru pszczółek, na całą pasiekę, to nic się nie stanie, a ponadto z tego odkładu, gdy zrobię, to na pewno w tym roku miodu nie będę brał, będzie skażone tam 3 ramki czy 2 i to wszystko. No i proszę Państwa, niestety muszę jeszcze poczekać ze 2 dni, żeby się wypełniły wszystkie dni i w ten czas zlikwidować ten izolator. No, proszę Państwa, no serdecznie się z Państwem w tej chwili żegnam.